Czerwoną cebulę kroimy w około półcentymetrowe talarki. Z cukinii dla lepszego efektu wizualnego wycinamy wzdłuż rowki. Następnie kroimy w talarki. Drobno siekamy ostrą papryczkę chili. Na patelni rozgrzewamy dwie łyżki oliwy. Dodajemy posiekany czosnek, papryczkę chili. Wkładamy talarki cebuli i chwilę przesmażamy. Następnie dodajemy cukinię. Doprawiamy solą oraz cukrem. Zalewamy wszystko wodą i gotujemy, aż cukinia zrobi się miękka. Do talerza, w którym będziemy ją podawać, wsypujemy dwie łyżki ryżu, zalewamy zupą, podajemy posypane posiekaną natką pietruszki. I gotowe! Smacznego!